Wiesz, oni do Jeżowa zadzwonili, że dzięki temu Jeżów się uczył.
No tak, tak, tak.
A ja bym powiedział tak. Bym powiedział, panie Tadeuszu, no sorry.
Tutaj troszkę o.
Drużynę to się nie buduje, kuźwa, od, tylko buduje się od szatni, od szatni.
A skąd? No dokładnie. Jak...
Sami na trzecią drużynę mamy dziesięć punktów, nie? Bo to cały walkover, także.
A.
Już na...
No. A. O. Ale tutaj ten placyk.
Także ten mecz to jest, ten mecz to już jest taki, wiesz, dla nas na luzie, nie?
Ja myślałem, że wchodzę, wchodzi jedna, druga w barażu, tak jak kiedyś.
Oni nie sędziowie, bo kiedyś nie są, nie, nie chron...
Nie, o!
Je, ale jebnął.
Ten sam chyba, Mistal.
Wszedłby jakiś kurwa ogór mu zapierdolił po nogach, dziękuję.
Nie, nie.
Radomiak, tak.
Radomiak Radom. Myśleliśmy, że to będzie, bo reklamowa.
Najebali tej, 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 tej kurwa biedocie, że to przyjedzie pierwszy Radomiak, a pierwszy Radomiak grał kurwa dzień wcześniej na Legii, kurwa w Rembertowie grał z Legią.
Tak.
No to przyjechał jakiś kurwa trzeci, juniorzy i połowa
Tak, i żeśmy się zawinęli stamtąd.
No ten, ten jest zajebisty, ten blondynek, nie?
pewnie.
Podejrzewam, że zaraz będzie bramka. Nie, ale wiesz, ale to był...
No bo ty nie lubisz żużla, Łukasz, jakbyś lubił żużel, żużlu.
A, nie, ale Łukasz, ale Łukasz nie mówił o tym, że on będzie jeździł na mecze, będzie nagrywał, tylko że żyje tym.
Nie, no, no ale wtedy, ale wtedy nie było czym nagrywać.
No, by, no wiesz.
No czym ja mogłem nagrywać, no.
A jakbyś sobie kupił motocykl taki, to byś na żużlu mógł pojeździć.
Bramka.
Ja jeszcze wtedy prawa jazdy nie miałem, chłopie, kurde.
Co z tego, że był jakiś tam półsukces, kurwa.
No, no ale to trzeba, kurde, przecież to nie po to ten klub.
Bramka. Kurwa! Kurwa, mam dobre układy, bazę budują tam jakąś tam, kurwa.
No nie, no ja wiem, bac.
Kurwa, jesteś dowódcą tego naszego bramkarza do kurwy nędzy.
Kto?
A ty?
Nie, właśnie nie.
Dzień dobry.
A dlaczego nie jesteś? Cześć.
No bo on jest w innym plutonie, ale u mnie na kompanii jest.
Ale ty masz wpływ na to? No mamy bramkarza wojskowego, kurwa, ciągle go gdzieś tam wysyłają do kurwy nędzy.
No. A.
Teraz jest na Orzyszu, na poligonie jest.
O kurna. A widzę, że dzisiaj Antek stoi, tak?
Poligon jest.
No musimy, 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 jest...
Antek dzisiaj stoi, tak?
No i mamy, mamy przecież bramkarza, już rozmawiałem tu z Piotrkiem, z trenerem.
No.
No, w piątek z nim rozmawialiśmy, bo przychodzi nasze treningi.
No. Aha.
Ojciec bramkarzem przecież...
Patrz.
Ale zajebał.
Który?
No bo krzyczysz. I tak nie będzie, i tak nie będzie. Ja ci mówię, że nie będzie. Ej, i tutaj, tutaj. Za gorąco jest, kurwa, jeszcze na słońcu siedzimy. Po długim, po długim, kurwa. Biegnie, kurwa, lewo piłka.
Sama Akademia.
I problem rozwiązany. A w ogóle to, kurwa, pierwsza rzecz, jak przychodzi, jak się kurwa ogląda mecze, kurwa, tej ekstraklasy, czy pierwszej ligi, czy drugiej, to jest tak, przychodzi nowy trener, mówi tak, panowie, widziałem was, widziałem kilka waszych...
Najlepszy rocznik.
W ubiegłym,
Uuu, kto tam? Robert?
Bramka. Weszła? Dziękuję. Po co ja mam oglądać? Po co mam oglądać? Kurwa, no.
Kto to?
Karny.
Tak.
Koniec, karny spalony.
Jestem, jestem.
Tak się bawi i wygrywa Sokół Regnów! Tak się bawi i wygrywa Sokół Regnów! Tak się bawi i wygrywa Sokół Regnów! Tak się bawi!